W niżańskich uroczystościach z okazji 107. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości uczestniczyło wielu dostojnych gości reprezentujących władze wojewódzkie, powiatowe i gminne, a także przedstawiciele służb mundurowych. W swoich wystąpieniach samorządowcy podkreślali znaczenie pielęgnowania i ochrony niepodległości oraz wyrażali wdzięczność tym, którzy oddali życie za wolną ojczyznę. Zaledwie 100 metrów dalej stoi symbol tej pielęgnacji i wdzięczności. Ławka Niepodległości. Ustawiona 7 lat temu za kwotę 28 tysięcy złotych. Dziś niestety popadła w zapomnienie. Napisy zeszły, muzyka już nie gra. O monument nikt już nie dba. Czy tak właśnie ma wyglądać pielęgnowanie pamięci o tych, którzy walczyli o naszą wolność?